Siemanko, moi drodzy, ten skin dzisiaj dla was, dokładnie tak, przepiękny AK-47 elitarny prosto z fabryki, z czterema naklejkami Gold z Paryża, Vitality, moi drodzy, znalezione oczywiście na skinsmonkey.com. Wystarczy, że zostawicie komentarz pod tym filmem, suba z dzwonkiem i łapę w górę, a w opisach swoich kanałów będziecie mieli trade linka, żebym mógł szybciutko do was wysłać skina. Także jedziemy z tym. A tego skina wciąż możecie zgarnąć na moim Discordzie, link macie w opisie. Kto zgarnia tego skina z poprzedniego odcinka? Sprawdźmy. I AK-47 leci do... <laughs> Okej, nie do mnie, nie do mnie, jeszcze raz. Wylosowało mój komentarz. Do Baranek 29, fajny film, byczuś, pozdro, dzięki Baranek, skin leci w tym momencie do ciebie. Siemanko, moi drodzy, jak widzicie, wjechała aktualizacja, no piękna, duża aktualizacja, tak mogliśmy powiedzieć, gdy zobaczyliśmy początek, <laughs> ale jak już wy dokładnie wiecie, bo ja ten odcinek nagrywam dzień później, no jest to jednak lekkie dziadostwo, ale z racji tego, że no, u Suchego wiadomo, że openingi muszą być, także dzisiaj również opening, także zostańcie ze mną. SkinsMonkey.com to strona do wymiany skinów, na której, ziomeczku, możesz sobie wydropić przepiękne crafty, tak jak tutaj 5 runtime holo, słuchajcie, na jednym skinie. Tutaj kolejne 5 pięknych holo naklejeczek na kolejnym skinie. Tutaj może skin trochę droższy, ale macie 4 Entropic Folia ze Sztokholmu, piękna naklejeczka, albo tutaj skin trochę tańszy, ale macie 4 holo Team Liquid z Paryża, także naprawdę warto sobie tutaj poszukać z kodem SUCHY. Macie możliwość zgarnięcia do $5 przy pierwszej wymianie. Możecie sobie też doładować konto z kodem oczywiście tutaj SUCHY, wpisujecie sobie SUCHY, użyj i macie 35% bonusu do doładowania. Naprawdę warto szukać fajnych craftów, może uda Wam się trafić, tak jak mi, Fuel Injectora z naklejką, słuchajcie, Snacks Gold z Krakowa 2017. Tutaj mam to zupełnie za darmo, a naklejeczka na Steamie warta 6000 ziko. Także naprawdę warto sobie posnajpić, warto poszukać, bo można trafić prawdziwe perełki. Gorąco polecam, oczywiście z kodem SUCHY, link macie w opisie. No to, moi drodzy, kupujemy przepustki i jedziemy z tym koksem. Jak widzicie, 5 przepustek wjechało. Czytałem, oglądałem o tym, że po prostu jest łatwiej te gwiazdki dropić, farmić, czy jak to się tam nazywa. Dlatego lepiej sobie kupić od razu te 5 przepustek. 5 przepustek, 3 stówki. Mało, nie mało? No. Zobaczymy. Ok, mamy aktywowaną drugą, trzecią, czwartą i piątą. I już na dzień dobry mamy 5 gwiazdeczek. Już mamy 5 gwiazdeczek. I za te 5 gwiazdek to sobie możemy niewiele zrobić. <laughs> Ale dwie skrzyneczki sobie możemy zakupić, tak? Dobra, użyj. Ciach. Ok. Dobra, jest jedna skrzyneczka. No to jeszcze raz użyj.
Ciach i jest druga skrzyneczka. Ok, i zostaje nam jedna gwiazdka i potem sobie będę to zbierał. Także sobie za chwilkę otworzymy te skrzyneczki. Nie będę Wam tutaj za dużo opowiadał, bo pewnie już 15 filmów na ten temat widzieliście. Na pewno potencjał ma ten digielek, bo widziałem, że te paterny niektóre no, mogą być drogie, więc no, jest tu potencjał na pewno. Przywieszki, w ogóle nie moja bajka, nie będę raczej na 100% z nich korzystał. Tu to samo, nic mi się tu nie podoba w tych przywieszkach, dyndają na skinach, rozpraszając tylko w oko gracza, tak mi się wydaje. Tutaj na szybko, no widziałem, że nawet sobie ludzie chwalą tego AK, a wupka też nie głupia, ale tak na szybko, no nic tu nadzwyczajnego nie widzę. Lecimy dalej, tutaj podobno tylko fajny jest ten digielek. O kurde, dobra, digielek jest fajny, ale jak się błyszczy, szalony, dobra. AWP skrytykowana, dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie, no według mnie dziadostwo. I tutaj mamy tak, oczywiście mamy M4 Gradient, no to wiadomo, chociaż nie moje klimaty. Gloczek fajny, podoba mi się, że się tak fajnie świeci. Jakby tutaj, słuchajcie, crafty jakieś dobre zrobić z jakimiś literami, to może być sztosik Glock, podoba mi się. No i to też wygląda ciekawie, choć nie moja bajka. Dobra, tak na szybko wam nie będę wam zawracał tu za bardzo głowy. Co tu jeszcze mamy? A tu jest to naklejeczki, no to też są fajne, typowo pod craftowanie. Na pewno warto będzie takich trochę naklejek zdobyć i je zostawić, bo część będzie na pewno droga. Dobra, moi drodzy, to tak na szybko lecimy otwierać skrzyneczki, bo po to się tutaj zebraliśmy. Jeśli uda mi się, słuchajcie, w ogóle jeszcze no, dropnąć jakieś te gwiazdki, no to pewnie dokleję jeszcze jakiś opening. Mam nadzieję, że się to uda zrobić, ale na razie te dwie. Lecimy z koksem. Dobra. I tu już na szybko bym sobie dosłownie też przeleciał, jeśli pozwolicie. Dziadostwo, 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 o Jezus, dziadostwo, dziadostwo, M4, dziadostwo. Okej, dwie berety ładne. Takie inne niż zazwyczaj, ciekawe kolorki. Mac 10, dziadostwo, dziadostwo. No i ten SSG podoba mi się, trochę taki jak Printstream, lekko, lekko można by rzec, ale ładny. Myślę, że można byłoby nim pograć fajnie. No i AK-47, chwalony, bo faktycznie z daleka jak White Lotus wygląda, więc też pewnie w cenie będzie w miarę spoko.
Epicentrum. No to te petki są zazwyczaj takie słabe. Okej, Neonoir UMP. Kiedyś bardzo mi się ta kolekcja podobała, już teraz trochę mniej. No i mamy tak, Glocka. Glock słaby, w ogóle nie podoba mi się. No i M4. M4, no nie dla mnie, ale słyszałem, że mocno chwalona, więc spoko. Dobra, i to by było na tyle. Noże są te same, jak już wiecie, także no, ja jeszcze noża kukri nie udało mi się wydropić w żadnym z openingów, nawet tych, których nie widzieliście, to wam tak zlikuję. Dobra, ale koniec już pieprzenia głupot. Lecimy. Pierwsza skrzyneczka, moi drodzy, ciach. No i dzień dobry! <laughs> Co za opening! Nie wierzę w to, co widzę. Okej, jaki to jest float? W ogóle co tu się odwaliło? Co tu się odwaliło? M4. Jeśli to jest Factory New, słuchajcie, to jesteśmy dzisiaj zarobieni. Lekkie zużycie 008, ale to jest mega sztos, what the fuck. Pokaż, jak to wygląda w ręce. Ja cię kręcę. No czegoś takiego, słuchajcie, jeszcze nie było. Pierwsza skrzynka z nowej kolekcji. Pierwsza skrzyneczka i od razu czerwony skin. Dobra, lecimy. Ale siadło, ale kurczę ładne. Ale siadło, moi drodzy. No nie do wiary, okej. No to nóż kurz, kukri, dawaj. Dawaj, ziomek, jak coś tak siepnął na dzień dobry. O, ja cię kręcę. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Słuchajcie. Po testach, no szkoda, że nie ten akacz. No to już byłoby mega w ogóle, ale dało różowego. Dobra, słuchajcie, ja postaram się wyfarmić jak najwięcej tych gwiazdek, żeby jeszcze coś otworzyć, bo to, co tu się dzieje, to jest po prostu szok. Okej, moi drodzy, udało mi się nafarmić 11 tych gwiazdeczek, także sobie otworzymy tutaj jednego skina z kolekcji tej sportowej. No i oby jak tak dobrze idzie, słuchajcie, to żeby M4 siadła, czemuż by nie. Kolekcja sportu i świeżego powietrza. <laughs> Jest, jak to się nazywa? Masakra. Dobra, lecimy. Trzymajcie kciuki. Pach. Zdobądź przedmiot. I dostajemy. Dostajemy dziadostwo. Ale co to żeśmy dostali? Okej, czyli no nie takie znowu straszne dziadostwo dostaliśmy, no bo dostaliśmy lekkie zużycie, proszę bardzo, tutaj no, elegancko. Dobra, nie jest źle. Nie wiemy, ile to kosztuje, bo teraz są te trade bany takie śmieszne w ogóle nawet na sprzedaż, także nie da się tego wystawić. Ale cieszę się, że słuchajcie, M4 siadła. Ale dobra, bo my tu nie po to jeszcze mamy przecież trochę tych naszych ziomeczków. Trzy skrzynki możemy sobie kupić i tak właśnie zrobimy. Dobrze, trzy skrzyneczki. Poprosimy raz.
Okej. Poprosimy dwa. Okej. I poprosimy trzy. I mamy to. Dobra, kupujemy klucze i otwieramy. Dobra, moi drodzy. Słuchajcie, dwie skrzynki otwarte i dropnęliśmy M4 i dropnęliśmy P250. No, lepiej być nie mogło, ale... Znaczy mogło być, bo kostka, tak? Więc tutaj czekamy na kostkę w tym momencie. No byłoby pięknie. Ale już tak dobrze być nie może. Ale mamy rewolwer po testach bojowych. Okej. Okej, dobra. Dwie skrzyneczki do końca, także opening taki bym powiedział maluteńki. 5 skrzynek, ale myślę, że to są takie jeszcze rzadkie rzeczy, że spoko. Okej, mamy, słuchajcie, Maka 10, czyli mamy fioletowego po testach bojowych. Spoko, spoko. I ostatnia skrzyneczka, moi drodzy. Ostatnia skrzyneczka. Na pewno oczywiście na tym kanale będę jeszcze otwierał tą skrzynkę, będę otwierał masę tych kolekcji, także zostawcie suba, łapę w górę, żebyście nie przegapili odcinków. No i widzimy się w kolejnych materiałach, moi drodzy. Widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć! Okej, elegancko.